Patrząc w kosmos, patrzymy w przeszłość. Jesteśmy jak wehikuł czasu. Żeby to zrozumieć, musimy zadać sobie kilka pytań. Między innymi, czym tak naprawdę jest światło? Jak stary jest wszechświat i jak tak naprawdę daleko udało nam się spojrzeć w ten bezkres kosmicznej otchłani? Na początek omówimy sobie trochę ciekawych faktów, o których część z Was mogła nie słyszeć, a dopiero później weźmiemy się bezpośrednio za teleskop Jamesa Webba. Jeśli jesteś osobą, która zna już najdalszą odkrytą galaktykę, wie, czym jest efekt Dopplera, a prędkość światła czy wiek naszego wszechświata nie jest dla ciebie niczym nowym i wartym uwagi, możesz śmiało przewinąć do bezpośredniego momentu z teleskopem, który jest zaznaczony na filmie. A teraz zapraszam Was na odrobinę wiedzy i tego, co tak naprawdę jest niezwykłego w przestrzeni kosmicznej. Na wstępie zaznaczę, że prawie wszystkie zdjęcia, które będą w tym filmie, ale również te, które sami możecie sobie znaleźć w internecie, pochodzą z jednego i tego samego teleskopu, a mianowicie teleskopu Hubble'a. Jest on jednak stworzony stricte na zakres światła widzialnego i to właśnie stanowi dla nas spore ograniczenie. I tu właśnie do gry wkracza teleskop Jamesa Webba, uzbrojony w odbiorniki o zakresie światła podczerwonego. No dobrze, ale dlaczego? Jaka jest różnica? Światło to przecież światło. Otóż nie, i to zupełnie nie. Żeby to zrozumieć, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czym w ogóle jest światło? Światło to fala elektromagnetyczna. Dokładnie tak samo jak fale wykorzystywane w naszej mikrofalówce w kuchni, te odbierane przez nasz telefon komórkowy, czy nawet nasze własne ludzkie ucho. Tak naprawdę światło nawet nie świeci, tylko nasze oczy stworzone są do przechwytywania pewnego zakresu fal elektromagnetycznych, a nasz mózg tworzy projekcję świata, którego widzimy. O czym będę chciał też w przyszłości zrobić osobny film. Teraz jednak jest nam potrzebna jedynie wiedza umieszczona na tej grafice, żeby zrozumieć, co tu jest grane. Na tym zdjęciu nad środkowym paskiem możecie zobaczyć takie sprężynki. To jest wizualizacja częstotliwości fali, a co za tym idzie również jej długości. Od lewej fale gamma, rentgenowskie, ultrafioletowe, później są te, które ludzkim okiem możemy zobaczyć. Sami możecie stwierdzić, jak małym zakresem dysponujemy. Później jest infrared. Infrared to oznacza fale podczerwone. Dalej już mamy tylko fale mikrofalowe i radiowe. Fale elektromagnetyczne, poza tym, że same w sobie mogą mieć ustawioną długość wyjściową, po pokonaniu olbrzymich odległości coraz bardziej się wydłużają. Są jakby coraz bardziej zmęczone i rzadziej się wyginają na boki. To zjawisko nazywamy efektem Dopplera, czyli czym dalszy obiekt w naszej przestrzeni kosmicznej, tym większą drogę będzie musiał pokonać, a to przełoży się na to, że będzie dużo bardziej, w cudzysłowie, zmęczony i jego fala będzie się wydłużać. I tutaj w końcu dochodzimy do faktu, że wszystkie fale elektromagnetyczne w kosmosie przesuwają się po pokonaniu jakiejś drogi bardziej ku tego czerwonego paska, czyli podczerwieni. To sprawia, że teleskop Hubble'a, który jest ustawiony na światło widzialne, nie jest w stanie ich zaobserwować. Dodatkowo wszelkie gazy i pyły w kosmosie prawie całkowicie blokują zakres światła widzialnego, podczerwień jednak zdaje się nie mieć z tym żadnych problemów. Tutaj idealny przykład jednego z najbardziej ikonicznych zdjęć w wykonaniu Hubble'a, czyli filary stworzenia.
Zaraz obok, po prawej stronie, znajdziecie jednak zdjęcie w podczerwieni. Zobaczcie, ile gwiazd kryje się za zasłoną tego kosmicznego pyłu, których w stary sposób nie byliśmy w stanie nawet zauważyć. Wszechświat ma 13,8 miliarda lat, a naukowcy ciągle znajdują coraz dalsze galaktyki ze zdjęć Hubble'a. Tutaj jednak na animacji możecie zobaczyć GNZ-11, czyli najdalsza znana nam galaktyka na ten moment, która została odkryta i pokazuje nam ona wszechświat mający około 400 milionów lat, czyli fotony docierające do naszych oczu przeleciały 13,4 miliarda lat i pokazują nam galaktykę, którą widzimy z tego stanu, gdy jest praktycznie noworodkiem w skali czasu wszechświata. Dla wagi sytuacji możemy tylko przytoczyć, że nasz Układ Słoneczny powstał około 4,6 miliarda lat temu, czyli w momencie stworzenia naszego Słońca, Ziemi i reszty planet, fotony z tamtej galaktyki były już 8 miliardów lat w drodze. Patrząc na Słońce, docierają do nas fotony, które przebyły tę drogę w 8 minut, czyli za każdym razem widzimy stan naszego Słońca sprzed 8 minut. To wszystko czyni nasze urządzenia do obserwacji, a nawet i nasze ludzkie oczy, w pewnym sensie wehikułami czasu, które patrząc w gwiazdy, czym dalszy obszar, sięgają wstecz i ukazują nam ich przeszłość. Mam super zdjęcie, które przedstawia obszar stworzony od momentu Wielkiego Wybuchu. Element pokazany za Big Bang oznacza, że galaktyki, które z pewnością tam są, wysłały fotony, które jeszcze do nas lecą i czym dalej, tym później będziemy je widzieć. Biorąc to pod uwagę, możemy stwierdzić, że na tym kończą się nasze możliwości dostrzeżenia, co jest dalej, bo nasze narzędzie do tego, czyli foton, jest jeszcze w drodze, czyli jakbyśmy dalej nie spojrzeli, powinniśmy zobaczyć tylko pustkę, bo światło z tamtych miejsc jeszcze do nas nie dotarło. Musimy również wziąć pod uwagę fakt, że jak naukowcy twierdzą, wszechświat ciągle się rozszerza i to coraz szybciej. Dane zebrane za pomocą teleskopu kosmicznego Plancka przy założeniu, że wszechświat jest jednorodny, wskazują, że wszechświat rozszerza się w tempie 67,4 km na sekundę na megaparsek. Co oznacza, że dalsze rejony będą nam się ukazywać dopiero z czasem i będziemy musieli trochę poczekać, zanim odkryjemy kolejne galaktyki. Zakładając jednak, że ekspansja w przestrzeni wszechświata nie jest jednolita, może się okazać, że ta nowa materia, która ciągle powstaje poprzez rozszerzanie się, jest ciągnięta za sobą w pewnym stopniu za tą granicą jak bańka i droga wypuszczonego stamtąd fotonu będzie coraz większa i to szybciej niż jego prędkość. A to z kolei oznacza, że ten foton dla nas może się nawet nie ruszać i nigdy nie być w stanie do nas dotrzeć. Jego osobisty ruch będzie skierowany w naszą stronę, a przeciwstawny ruch rozprzestrzeniania się wszechświata będzie go ciągnął w drugą stronę z jeszcze większą prędkością. Są to jedynie spekulacje i nie jesteśmy do końca pewni, co zobaczymy osiągając rok zero, czyli moment, w którym wszystko się zaczęło, wielki wybuch. Co gdybyśmy zobaczyli coś dalej, teoretycznie sprzed powstania wszechświata 13,8 miliarda lat temu, albo nawet jakieś światło wypadające z dziury czasoprzestrzennej, takiego portalu, ale to już moje fantazje. Zobaczyć coś, czego według naszej fizyki nie powinniśmy widzieć. Tak czy inaczej musimy być dobrej myśli, że teleskop Jamesa Webba pozwoli nam zajrzeć tak daleko. I przechodząc już do samego teleskopu, należy przytoczyć osobę, na którą cześć nazwano to urządzenie.
James Webb, czyli drugi w historii administrator NASA, który sprawił, że misja na Księżyc stała się faktem. Sam projekt powstał w roku 1996, który już później w 2010 roku miał wystartować, jednak tę datę wielokrotnie przesuwano. W 1997 roku koszt projektu wyniósł 500 milionów dolarów. W 2002 roku było to już 2,5 miliarda dolarów, a w roku 2010 6,5 miliarda. Wystartował on w końcu 25 grudnia 2021, a łączny jego koszt wyniósł 10 miliardów dolarów. Zwierciadło teleskopu Jamesa Webba składa się z 18 sześcianów wykonanych z berylu, które są pokryte złotem. Beryl ze względu na to, że fenomenalnie radzi sobie w niskich temperaturach, a zwierciadło z powodu fal podczerwonych, którymi będzie się zajmować, potrzebuje bardzo niskiej temperatury, jest idealnym materiałem do tego zadania. Średnica Hubble'a miała 2,4 metra, Webb natomiast dysponuje 6,5 metra. Jego zwierciadło ma 25 metrów kwadratowych, czyli ponad 5 razy więcej niż Hubble. W pełni rozkładane zwierciadło będzie transportować odbite światło podczerwone do małego lustra, które przekaże je dalej do odbiornika. Słońce, Ziemia i Księżyc będą produkowały ciepło, które wpłynie na odbieranie podczerwieni. Dlatego naukowcy opracowali osłonę termiczną 22 na 14 metra, która powinna zablokować większość promieniowania. Ma ona 5 warstw, które pomiędzy sobą będą wypełnione próżnią, która dodatkowo będzie izolować nasz teleskop. Wykonane one są z materiału o nazwie Kapton. Jest to folia polimerowa, która dzięki swoim właściwościom utrzyma teleskop w temperaturze minus 266 stopni. James Webb będzie miał możliwość również odkrywania dopiero co powstałych planet. Znajdują się one zwykle w objęciach gazowego i pyłowego dysku, a co za tym idzie, fale z zakresu światła widzialnego i ultrafioletu nie mogą się przez nie przedostać. Dlatego podczerwień gra tutaj tak wielką rolę. Zobaczcie, ile możemy zobaczyć, gdy zastosujemy promieniowanie podczerwone. Pył galaktyczny praktycznie znika i zaczynamy widzieć wszystko, co znajduje się wewnątrz. Teleskop będzie znajdował się w drugim punkcie Lagrange'a, czyli w pozycji L2, 1,5 miliona kilometrów od Ziemi, zaznaczonym na zdjęciu. Jest to miejsce, jedno z pięciu, w którym umieszczony tam obiekt nie będzie przesuwał się w którąkolwiek stronę. Punkt L2 jest jednak z nich wszystkich najlepszy, ponieważ w pewnym stopniu ciągle Ziemia będzie zasłaniać Słońce. Z uwagi na odległość od Ziemi, miejmy nadzieję, że nic w trakcie tej drogi ani na miejscu się nie zepsuje, bo naprawa będzie praktycznie niemożliwa. Antena teleskopu będzie w stanie przesyłać na Ziemię pliki o łącznym rozmiarze około 30 GB. W takim wypadku możemy się spodziewać naprawdę fenomenalnych zdjęć. Aktualnie wszystkie 5 warstw osłony przeciwsłonecznej zostały pomyślnie rozłożone i odpowiednio napięte. Automatycznie zlikwidowało to 75% możliwych awarii Webba w przestrzeni kosmicznej z listy zawierającej 344 pozycje. Teleskop Jamesa Webba dotrze do punktu L2 w 29 dniu od startu. W momencie nagrywania tego filmu zostało mu jeszcze połowa drogi. W opisie zostawiam link do strony NASA, gdzie można na bieżąco obserwować przebieg sytuacji. Pierwsze zdjęcia mamy dostać w okolicach czerwca.
I to wszystko z mojej strony. Jeśli film się podobał, możecie zostawić łapkę, zasubskrybować kanał, czy nawet przesłać film znajomym, do niczego jednak z tego nie zmuszam. Staram się, by moje filmy były całkowicie dobrowolnie oglądane i by nikt nie czuł się w jakikolwiek sposób zobowiązany. Dziękuję za uwagę i do następnego. Z tej strony Mordor. Trzymajcie się ciepło.